Witamy w grudniowym odcinku programu Miedziowy Kwadrans i zapraszamy na informacje związane z K G H M Polska Miedź S A oraz Zagłębiem Miedziowym. Tegoroczne centralne obchody Górniczego Święta Barbórki rozpoczęły się już drugiego grudnia. W Centrum Kultury Muza w Lubinie miała miejsce Centralna Akademia Odznaczeń.
Barbórka to jest czas radości oczywiście, to jest czas radości bardzo potrzebnej w całorocznej pracy i to jest, zbiegając się jednocześnie z końcem roku, bo on jest już rychły bardzo, to jest z jednej strony czas podziękowań, czas podsumowań, czas planów i czas życzeń. Zaczynając od podziękowań, chciałem przede wszystkim podziękować Wam, drodzy górnicy, całej górniczej braci K G H M za pracę, którą wykonujecie. Pracę trudną, pracę odpowiedzialną, pracę wymagającą wielu wyrzeczeń, pracę, która, nie waham się powiedzieć, ma także charakter służby, służby dla naszego kraju, służby dla Polski, służby dla naszego bezpieczeństwa gospodarczego, służby dla naszej suwerenności ekonomicznej.
siedemdziesięciu pracowników K G H M odebrało odznaczenia państwowe, kordziki górnicze i honorowe szpady górnicze, które wręczane są za dwadzieścia pięć lat pracy pod ziemią.
Na pewno jest to bardzo podniosła uroczystość, znaczy dla mnie bardzo dużo. Docenia, zostałem doceniony i z tego się bardzo cieszę. Czuję się dumny, że jestem górnikiem, noszę mundur, dostałem doceniony przez szpadę. Czuję się bardzo dumny.
Trudno sobie było wyobrazić dwadzieścia pięć lat temu ten moment akuratnie. No a po drugie, no zaszczyt. No jest to insygnie władzy górniczej, że tak powiem, oręże. Wszyscy czujemy się jedną górniczą rodziną. To święto jednoczy tych, którzy pracują, ich rodziny i bliskich i znajomych.
Jest to dla mnie bardzo ważne i czuję się tutaj doceniona, że mogę brać udział w tych uroczystościach. Ja pracuję w dziale ochrony środowiska i w zasadzie praca ochrony środowiska wiąże się z wieloma innymi specjalnościami, a zwłaszcza w ostatnich latach, gdzie ta ochrona środowiska stawia duże wymagania, dlatego no, i roboty rozpoznawcze, i, i wydobycie, i budowa nowych szybów, tam wszędzie jest ta ochrona środowiska i tam jesteśmy angażowani.
W uroczystości wzięli udział nie tylko wyróżnieni pracownicy K G H M, Zarząd Polskiej Miedzi czy przedstawiciele poszczególnych oddziałów, ale też liczni zaproszeni goście. Odczytano listy od najważniejszych osób w państwie. Prezydent Andrzej Duda złożył górnikom najlepsze życzenia i podkreślił fachowość, zaangażowanie i poświęcenie pracowników K G H M. Po Akademii Odznaczeń, zgodnie z tradycją, ruszył pochód Lisa Majora, który zakończył się tradycyjnym skokiem przez skórę w lubińskim rynku. Podczas tego wydarzenia młodzi adepci górnictwa są symbolicznie przyjmowani w szeregi braci górniczej.
Nazwisko?
Śledź.
Narodowość?
Polska.
Rodem?
Ze Śląska.
Skacz!
Abyś pamiętał, że stan nasz jest pełen trudu, pracy i poświęceń, szlachetny i rycerski. Przyjmując cię w nasze szeregi, uderzam tą bardą. Bądź nam bratem i przyjacielem.
To jest wyjątkowy czas, czas radości, czas podziękowań, czas życzeń. Drodzy górnicy, bądźcie dumni ze swojej pracy. Ona jest bardzo trudna, ona jest wymagająca, ona jest bardzo często niebezpieczna, ona wymaga wielu wyrzeczeń, ale ona jest niezwykle ważna i potrzebna, nie tylko dla was i waszych rodzin, także dla całego kraju, dla Polski. To służba dla naszego kraju, dla naszego bezpieczeństwa, dla naszego bezpieczeństwa surowcowego, dla naszego dobrobytu, dla sukcesu gospodarczego naszego kraju. Szanowni mieszkańcy, bądźcie dumni z waszych mężów, z waszych braci, z waszych sąsiadów, z waszych przyjaciół, kolegów, bo to dzięki nim jest K G H M, to dzięki ich pracy jest Zagłębie Miedziowe, to dzięki nim jest sukces gospodarczy.
Podczas tej ceremonii górnicy otrzymują symboliczny klucz do bram miasta, by móc świętować Dzień Górnika.
Starszyzno górnicza i wy młodzi gwarkowie, że w dowód waszej ciężkiej pracy na dobra naszej ojczyzny przekażę na ręce starszego Kopackiego ten klucz miasta Lubina, żebyście dzisiaj w dniu waszego święta mogli rządzić i świętować, bawić się.
Na koniec ceremonii zebrani mogli podziwiać pokaz multimedialny. Mieszkańców poczęstowano również symbolicznym kuflem piwa. Po uroczystości brać górnicza udała się na karczmy piwne i combry babskie, które są tradycją w szeregu barbórkowych uroczystości. Kolejne wydarzenia związane z tradycyjnym świętowaniem Dnia Górnika miały miejsce czwartego grudnia, zatem w dniu imienin patronki górników świętej Barbary. W Lubinie, Polkowicach i Głogowie od godziny szóstej rano mieszkańcom regionu o wyjątkowym święcie przypominały występy orkiestr górniczych.
Szczęść Boże. Panie prezesie, kapelmistrz orkiestry oddziału Zakłady Górnicze Polkowice Sieroszowice Roman Beta melduje orkiestrę do uroczystej górniczej pobudki. Niech żyje nam górniczy stan.
Niech żyje nam górniczy stan. Bóg zapłać. Pięknie było.
Tego samego dnia o godzinie dziewiątej w kościele pod wezwaniem Maksymiliana Marii Kolbego w Lubinie odbyła się uroczysta msza święta w intencji górników oraz ich rodzin. Natomiast o godzinie trzynastej przy pomniku Jana Wyżykowskiego, odkrywcy polskiej miedzi w Lubinie, delegacje zarządu oddziałów K G H M i spółek z grupy kapitałowej Polskiej Miedzi, ale również przedstawiciele różnych instytucji, szkół i parlamentarzyści złożyli kwiaty.
Czas podziękowań, czas życzeń. Jeszcze raz proszę przyjmijcie podziękowania za całą waszą trudną pracę w ciągu ostatniego roku i życzenia wszelkiej pomyślności, opieki górniczej patronki świętej Barbary. Kiedy myślimy o Janie Wyrzykowskim, kiedy ja myślę o Janie Wyrzykowskim, z całą pewnością myślę o człowieku, który działał bardzo wytrwale. To przecież nie było bardzo proste, żeby sukcesy, które dzisiaj po sześćdziesięciu pięciu latach wspólnie celebrujemy, przyszły. To nie było bardzo proste, to nie było bardzo oczywiste. Czyli zawsze jest tak, że jeżeli uważamy, że coś jest bardzo słuszne, jeżeli warto się o to bić, to trzeba o to walczyć, trzeba o to zabiegać, bo sukces zawsze rodzi się w bólach. Taka też jest specyfika tego zawodu, specyfika pracy górnika. To jest zawód wymagający, zawód trudny, zawód, w którym trzeba przezwyciężać przeszkody, przezwyciężać różne trudności. I to dobrze, że człowiek, dzięki któremu wszystkie nasze kopalnie tutaj mogą funkcjonować, także swoim życiem dowiódł, że taka postawa ma sens.
Ceremonie związane z obchodami Dnia Górnika to nie tylko te uroczystości centralne. Swoje akademie, spotkania i wydarzenia organizują także wszystkie kopalnie, oddziały górnicze i związki zawodowe. W kopalni Rudna zorganizowano barbórkowy zjazd rodzin górniczych. Wczesnym rankiem na szybie R jeden stawiło się ponad dwadzieścia osób. Wszyscy przeszli szkolenie z zakresu używania aparatów ucieczkowych. Rodziny górników ubrane w górniczą odzież, zaopatrzone w kaski, lampy i aparaty ucieczkowe zjechały klatką pod ziemię. Przed smakiem podziemnych atrakcji była jazda landrowerami. Wizyta w przodkach oddziałów wydobywczych przyniosła sporo wrażeń. Przewodnicy opowiadali między innymi o urabianiu złoża, zabezpieczaniu stropu czy też transporcie urobku z przodka. Uczestnicy wycieczki odwiedzili także tak zwaną kratę, czyli punkt odstawy urobku na przenośnik taśmowy. Spacer po komorze maszyn dołowych był okazją do przyjrzenia się różnym typom urządzeń wykorzystywanych pod ziemią.
Dwóch synów pracuje w K G H M. Jeden pracuje tutaj na komorze, mhm. nie wiem czy na tej akurat, mhm. ale na komorze, a drugi pracuje no nie, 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 nie na Rudnej. Na komorze jest przyjemniej, no na przodku jest ciepło, można powiedzieć, że nawet w niektórych miejscach gorąco. Praca na pewno tam jest ciężka, no tu, tu już jest normalna praca, można powiedzieć tak jak mechanika, nie?
Bardzo mi się podobało i jestem zaskoczona wieloma rzeczami, bo inaczej sobie troszkę to wyobrażałam, chociaż zawsze było to dla mnie przerażające. Ale no, troszeczkę zmieniło się moje podejście do, do pracy męża. Będę grzeczniejsza, o może tak powiem.
Wycieczki pod ziemię dla rodzin górników to dla wielu z nich jedyna okazja, by osobiście przekonać się, jak wygląda praca ich bliskich.
Spółka K G H M Polska Miedź S A została wyróżniona w ogólnopolskim konkursie Pracodawca Godny Zaufania. Miedziowej spółce nagrodę przyznano w kategorii Edukacja za działalność i współpracę z instytucjami, szkołami i organizacjami zajmującymi się nauką, szkoleniami i kształceniem młodych ludzi. W tym miejscu należy przypomnieć, że Polska Miedź od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzi program patronacki Kompetentni w branży górniczo-hutniczej. Projektem objętych jest dziewięć szkół ponadpodstawowych z Zagłębia Miedziowego. Dzięki programowi młodzież zdobywa wiedzę praktyczną w nowoczesnych pracowniach, które doposaża Miedziowa Spółka. W ramach zajęć odbywają się również praktyki w oddziałach K G H M, a najlepsi uczniowie mają szansę na stypendia. W ramach konkursu Pracodawca Godny Zaufania K G H M został doceniony również za prowadzone wspólnie z samorządami Zagłębia Miedziowego programy wspierające edukację i rodzinę oraz projekty związane z walką z depresją. W sobotę siedemnastego grudnia K G H M uczcił czterdziestą i czterdziestą pierwszą rocznicę pacyfikacji zakładów górniczych Rudna, wydarzeń, które miały miejsce kilka dni po wprowadzeniu przez komunistyczne władze stanu wojennego w Polsce. Uroczystości rocznicowe rozpoczęły się mszą świętą w kościele Świętej Barbary w Polkowicach. To tutaj siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku schroniła się grupa górników uciekających przed ZOMO i gdzie ogłoszono koniec strajku.
Nasza dzisiejsza uroczystość, modlitwa, obecność tutaj, wszystkie gesty to znak solidarności z tymi sprzed lat czterdziestu, z tymi wszystkimi, którzy także w kolejnych latach okazywali się solidarni. Solidarność, tak, to na pewno nazwa związku zawodowego, bo od pracowników tylu zawodów i górników, i hutników się zaczęło, ale jakże szybko stała się Solidarność także ruchem społecznym, nawet, to jeszcze więcej, ruchem narodowym.
Po mszy złożono kwiaty przy pomniku górnikom polskiej miedzi. Stamtąd uroczysty pochód ruszył ulicami Polkowic pod szyb główny kopalni Rudna. Tutaj również złożono kwiaty przy tablicy upamiętniającej strajk i pacyfikację. Finał uroczystości odbył się w cechowni Z G Rudna, gdzie siedemnastego grudnia strajkowali górnicy i gdzie nastąpiła pacyfikacja.
Wzruszam się, jak sobie przypominam, jak msza święta była odprawiana, jak koledzy tak pokotem leżeli w koło. Nie wiedziałem, czy wrócę, mówię uczciwie. Nie wiedziałem, czy wrócę żywy. Towarzysz Jaruzelski powiedział, do użycia broni wyłącznie zaprowadzić porządek.
Dla nas to był obowiązek, ale to tego obowiązku, może nie obowiązku, ale tej idei trzeba uczyć, uczyć młode pokolenia.
Podczas uroczystości uhonorowani zostali uczestnicy akcji strajkowej z Z G Rudna. trzydzieści osób otrzymało odznakę honorową Zasłużony dla Górnictwa R P. Odznaczenia odebrali z rąk wicewojewody dolnośląskiego i prezesa K G H M. Zostały również wręczone honorowe odznaki Zasłużony dla K G H M Polska Miedź S A oraz medale honorowe Pamiętamy dyrektora naczelnego oddziału Z G Rudna.
Jesteście Państwo bohaterami także mojej wolności, naszej wolności. Jesteście bohaterami niepodległej Polski, bo to dzięki Państwa sprzeciwowi, dzięki Państwu moralnemu wyborowi możemy dziś żyć w wolnej, suwerennej, coraz silniejszej gospodarczo, silnej gospodarczo Polsce. Polsce silnej gospodarczo także dzięki K G H M-owi, także dzięki tej firmie, która jest nie tylko dolnośląskim, ale polskim diamentem.
Pacyfikacja Z G Rudna odbyła się rankiem siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Strajk w należącej do K G H M kopalni Z G Rudna był jednym z największych w całym kraju. Historycy szacują, że w dniach między czternastego a siedemnastego grudnia w strajku wzięło udział ponad pięć tysięcy górników. Obchody czterdziestej pierwszej rocznicy pacyfikacji Z G Rudna wpisał się też bieg imienia księdza Jerzego Gniatczyka w Polkowicach, który tradycyjnie już przyciągnął liczną grupę entuzjastów biegania.
czterdzieści jeden lat temu między innymi ksiądz Gniatczyk wspierał strajkujących górników kopalni Rudna i dzisiaj jest, myślę, naszym obowiązkiem, aby takie wydarzenia historyczne były podkreślane między innymi przez takie zdrowe współzawodnictwo sportowe.
Pomimo pochmurnej i mroźnej pogody prawie dwustu biegaczy wystartowało na ośmiokilometrową trasę ulicami Polkowic. Wielu z nich to pracownicy K G H M oraz mieszkańcy Zagłębia Miedziowego, dla których uczestnictwo w biegu to już tradycja.
No są biegi, do których z chęcią się wraca, tak samo jest z biegiem Gniatczyka, troszkę jestem zmarznięty. E, no fajna impreza, dobra organizacja, przyjemna trasa, choć dzisiaj momentami było ślisko, ale dobrze się tutaj biega. Piękna rocznica tych, tych pamiętnych wydarzeń. Znam kilka zapowiadań, bo jestem za młody.
Jak zawsze, no rewelacyjnie. Z roku na rok coraz trudniej. To nie dlatego, że są coraz trudniejsze warunki. Ja jestem coraz starszy. Za każdym razem powtarzam, to już chyba ostatni raz. A następnego roku tutaj jestem. I w przyszłym roku, dzisiaj powiem, też będę.
Pierwszy na mecie pojawił się obywatel Ukrainy, Serhij Szewczenko. Pierwszą kobietą na mecie była Alina Bożcuk, również obywatelka Ukrainy. Bieg ukończyło stu dziewięćdziesięciu trzech zawodników. Na mecie każdy został uhonorowany okolicznościowym medalem.
Stowarzyszenie PAX w Lubinie przeprowadziło kolejne warsztaty, które odbyły się dzięki wsparciu finansowemu K G H M Polska Miedź S A. Techniką dekoracyjną decoupage uczestnicy robili bombki choinkowe. To już kolejne zajęcia w ramach projektu Stress Stop wspieranego przez Polską Miedź.
Dzięki temu możemy sobie kupić materiały, zapłacić osobom prowadzącym i wtedy są to bezpłatne warsztaty dla uczestników.
Zajęcia pozwalają uczestnikom sprawdzić, ile mają w sobie kreatywności, ile zdolności manualnych. Tworzenie ozdób choinkowych może przede wszystkim uspokajać.
Są bardzo y, takie, y, takie kreatywne i w ogóle takie fajne.
Są kreatywne, można rozwijać kreację, można się dobrze pobawić i zapomnieć o stresie.
Warsztaty w ramach projektu Stress Stop realizowane przez Stowarzyszenie PAX w Lubinie i finansowane przez K G H M miały już miejsce w maju, tuż przed Dniem Matki.
Najwięcej było uczestników dorosłych, ale również mamy dzieci, które przychodzą z rodzicami, żeby wspólnie i kreatywnie spędzić ten czas. I jest to projekt zwany Stress Stop Kontynuacja, więc odstresowujemy się przez właśnie twórcze warsztaty.
K G H M działania w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu w zakresie walki z depresją i stresem finansuje nie tylko w Lubinie, korzystają z tego także między innymi Legniczanie czy Głogowianie.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia przyjmijcie proszę nasze najserdeczniejsze życzenia. Niech atmosfera świąt umacnia wszystko, co dobre, szlachetne i piękne. Życzę ciepłej, rodzinnej wieczerzy wigilijnej w oczekiwaniu na nadejście radosnej nowiny, że w Betlejem narodziło się Dzieciątko Jezus.
Niech te wyjątkowe dla wszystkich chrześcijan dni będą dla Was czasem dzielenia się tym wszystkim, co najcenniejsze. Miłością, życzliwością i szczerością. Przełamujmy się opłatkiem, obdarowujmy się prezentami i razem śpiewajmy kolędy przypominające nam o naszych pięknych polskich tradycjach.
Boże Narodzenie to również czas refleksji i podsumowań upływającego roku, który przyniósł nam przecież wiele radości, ale też wyzwań i niepewności. Pamiętajmy o naszych sąsiadach z Ukrainy, wobec których cała załoga K G H M okazała wielką solidarność. Po raz kolejny udowodniliście, że miedziowa społeczność to ludzie o wielkich sercach.
Szanowni Państwo, wejdźmy w nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z uśmiechem, pełni wiary i nadziei, że będzie to czas pomyślności i satysfakcji. Życzę Wam wielu sukcesów w życiu osobistym i zawodowym, a radosny nastrój niech towarzyszy Wam każdego dnia.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Tym akcentem kończymy ostatni w tym roku kalendarzowym odcinek programu Miedziowy Kwadrans. Wszystkim widzom dziękujemy za całoroczną obecność i uwagę. Życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i zapraszamy do oglądania naszego programu w ostatnim tygodniu stycznia.